Państwo powinno bronić przede wszystkim swoich obywateli. Każdy naród powinien mieć prawo do tego, żeby się bronić po prostu na swoim terytorium. Jeśli prawo nie pozwala na taką obronę, to jest to prawo, które trzeba natychmiast zmienić. Dzisiaj przez 2 godziny podczas interwencji poselskiej wraz z posłem Januszem Kowalskim rozmawialiśmy z komendantem głównym Straży Granicznej i to, co się dowiedzieliśmy, to jest po prostu fatalne dla wszystkich, również dla państwa, bez względu na poglądy. Osoby, które są podstawiane nam przez Niemców na granicę, obywatele Somalii, Sudanu, Erytrei i innych afrykańskich państw, nie są w żaden sposób weryfikowane. Straż Graniczna ufa Niemcom, że te osoby przekroczyły polsko-niemiecką granicę, dlatego są cofane i w żaden sposób tych osób nie możemy legalnie deportować. Czyli muszą one zostać na terenie Polski. Jak wejdzie pakt migracyjny, będą dostawać więcej pieniędzy kieszonkowego niż niektórzy Polacy zarabiają. Osoby te stanowią realne zagrożenie, pochodzą z krajów, gdzie jest bardzo wysoka przestępczość, jedna z najwyższych na całym świecie. I co możemy zrobić? Wobec obecnych przepisów, wobec obecnej polityki rządu właściwie nic. Bo te osoby mogą trafić na maksymalnie rok do ośrodka zamkniętego dla migrantów. Tych ośrodków jest kilka, są przepełnione. Za każdym razem musi się zgodzić sąd, a po roku tak naprawdę i tak mogą wyjść i chodzić sobie swobodnie po ulicach naszych miast. To jest zagrożenie dla bezpieczeństwa wszystkich mieszkańców naszego kraju.